Monika Kalaur, witam Państwa serdecznie i zapraszam na informacje Legnickiej Telewizji DAMI. A dziś w programie fala alarmów bombowych oraz nożownik ze sklepu trafi do szpitala psychiatrycznego. Seria fałszywych alarmów w Legnicy. Pierwszy telefon nieznany sprawca wykonał około godziny 11. Później nastąpiła fala podobnych zgłoszeń. Strażacy co chwilę musieli wyjeżdżać na interwencję. Legnicka Straż Pożarna w środę dostała zgłoszenie o podłożonej bombie w jednej z legnickich placówek. Sukcesywnie otrzymywała takie telefony przez całe popołudnie. Dotyczyło to Urzędu Skarbowego w Legnicy przy ulicy Wrocławskiej, Sądu Rejonowego przy ulicy Złotoryjskiej, Izby Celnej przy Pątnowskiej, siedziby KRUS-u. Straż otrzymała także zgłoszenia dotyczące regionu legnickiego. Ładunki miały być podłożone też w urzędach gminy w Kunicach i w Legnickim Polu. Zgłoszenia o podłożonym materiale wybuchowym okazały się fałszywym alarmem, ale strażacy i tak wszystkie miejsca musieli zabezpieczyć. Pracowników nie ewakuowano, ale w Kunicach i tak osoby przebywające na stanowiskach pracowniczych opuściły je. W środę podobne informacje trafiały do wielu placówek na terenie całego kraju. Legniczanie będą mogli obejrzeć wspólnie mecze naszej reprezentacji w nadchodzących Mistrzostwach Europy w piłce nożnej Euro 2016. Miasto szykuje specjalną strefę kibica na rynku. Nie jest pewne jednak, czy wszystkie mecze Euro będzie można obejrzeć w legnickich pubach i restauracjach.
Rodzinna strefa kibicowania wystartuje w piątek na legnickim rynku. Czekać w niej będzie wiele atrakcji.
Będą dmuchane boiska, na których będą mogły zagrać dzieci, ale także dorośli. Mobilny punkt gier PlayStation, piłkarzyki, będą animacje teatru Avatar. Artyści tego teatru będą malowały na przykład dzieciom twarze w kolorach jakich? Oczywiście biało-czerwonych.
Wciąż trwają jednak negocjacje pomiędzy Polsatem a legnickimi restauratorami. Ceny za transmisję wszystkich meczów wahają się od kilku do nawet kilkudziesięciu tysięcy złotych. Na kanałach otwartych będziemy mogli zobaczyć tylko pojedynki Polaków. Do końca tygodnia dowiemy się, które mecze Euro będzie można zobaczyć na telebimach w restauracjach w centrum.
Do legnickiego sądu trafił akt oskarżenia przeciwko 42-letniemu mężczyźnie, który w kwietniu bieżącego roku dokonał wymuszenia rozbójniczego z użyciem noża w jednym z legnickich sklepów.
Do zdarzenia doszło 25 kwietnia bieżącego roku. Jarosław B. wszedł do sklepu przy ulicy Senatorskiej i tam zaczął grozić nożem pracownicy i właścicielce sklepu, żądając wydania dekodera do odbioru telewizji satelitarnej o wartości 600 zł.
Bardzo mocno próbował na nas wymusić groźbami i przekleństwami wydanie dekodera dla swojej mamy. Groził nam, krzyczał, wyzywał, stosował tutaj groźby mówiące o tym, że rozwali nam sklep, że przejdzie, uderzy nas, oczywiście używając dużo bardziej wulgarnych słów. Na początku ta cała agresja była, można powiedzieć, że skierowana na mnie, później dopiero przeniosła się na szefową sklepu.
Właścicielka sklepu wezwała policję. Po kilku minutach sprawca został zatrzymany. Jarosław B. wcześniej był karany za współudział w zabójstwie. Po 13 latach za kratami w 2013 roku wyszedł na wolność. W toku śledztwa ustalono, że podejrzany leczył się psychiatrycznie z powodu zaburzeń urojeniowych.
Mężczyzna jest tymczasowo aresztowany i przebywa obecnie w areszcie. W szpitalu zostanie umieszczony dopiero wówczas, jeżeli sąd ten wniosek prokuratora, który został kilka dni temu skierowany, uwzględni.
Pozostaje czekać na sprawiedliwy wymiar kary.
Wielkimi krokami zbliża się lato, a wraz z nim sezon wypoczynkowy. Ci, którzy lubią spędzać czas na świeżym powietrzu, mają do wyboru kilka miejsc w Legnicy. Jednak tylko jedno cieszy się tak dużą popularnością. Postanowiliśmy zapytać Legniczan, gdzie najbardziej lubią odpoczywać w naszym mieście. Jak się okazuje, najbardziej urokliwym miejscem jest Park Miejski. Park pod względem rekreacji zdominował inne miejsca w Legnicy.
Obstawiam, że park. Odnowiony, wszystko ładnie, zadbane, kwiaty posadzone. Moim zdaniem park najładniejszy.
Park Legnicki bardzo w sumie lubię. Po prostu lubię tam spędzać czas.
Park bardzo się zmieni, jest bardzo ładny, unowocześniony, tych drzew. No wszystko jest fajne, bardzo mi się to podoba. No centrum miasta też jest fajne i tutaj zmiana, co ma być tutaj przy Placu Słowiańskim. No i rynek jest gdzie odpocząć, bardzo fajnie jest. Legnica się dużo zmienia, na dobre.
Park jest piękny, a nawet i rynek też jest nasz ładny. Ja jestem patriotką.
No do parku tylko chodzimy, tak na plac zabaw na przykład, tam na fontanny. No tak więcej to ja nie wiem.
Jak widać na portalach społecznościowych, także osoby spoza Legnicy cenią sobie nasz park. Nic dziwnego, zwłaszcza o tej porze roku miejsce to wygląda jak z obrazka. Pochodzę z Leszna, a Park Legnicki jest piękny. Piękne miejsce do odpoczynku, do uprawiania sportu i do zwykłego spaceru. To tylko niektóre z komentarzy.
Żeby chwytać się promienie słońca. No myślę, że Park Legnicki od razu pierwsze, co mi przychodzi na myśl. Nie jestem stąd, także Także też myślę, że to jest atut, że to miejsce kojarzę.
Śmiało można więc stwierdzić, że park jest chlubą naszego miasta. Pokaz techniki jazdy na motocyklu, informacje z zakresu przepisów ruchu drogowego, przegląd maszyn na dwóch kółkach to kilka atrakcji pikniku bezpieczeństwa. Wkręć się z nami w jednoślady. Imprezę w Zespole Szkół Ogólnokształcących w Legnicy zorganizowali hutnicy, motocykliści, legnicka policja i wolontariusze KGHM.
Spektakularnie wyglądały popisy jazdy na motocyklu w wykonaniu motopomocnych.pl. Okazuje się, że 300-kilowa maszyna w pewnych rękach może być bezpiecznym pojazdem. Trzeba umieć z nią postępować.
Nasze stowarzyszenie skupia się na prowadzeniu różnego rodzaju szkoleń, których celem jest podnoszenie bezpieczeństwa motocyklistów. Tutaj dzisiaj akurat prezentujemy, robimy taki pokaz jazdy sprawnościowej opartej o ćwiczenia gymkhany, pokazujące technikę jazdy, czyli to, co jest kluczowe do uniknięcia też często niebezpiecznych sytuacji na drodze.
Pomysłodawcą pikniku bezpieczeństwa byli wolontariusze hutnicy ze Stowarzyszenia Motocyklowego Dragons Team TKKF Hutnik.
Dzisiejszy piknik jest skierowany do młodych ludzi, którzy zaczynają przygodę z jednośladami, jak ze skuterami, rowerami, którzy chcą zacząć już jeździć na motocyklach. Jest to kierowane do nich, żeby zapoznali się z maszynami, jakie możemy zaprezentować, z przepisami ruchu drogowym.
Widzowie mogli podziwiać również popisy precyzyjnej jazdy samochodem. Do działań włączyła się legnicka policja, która już wcześniej prowadziła w zespole szkół pogadanki o przepisach ruchu drogowego.
Dzisiaj na dzisiejszym festynie przygotowaliśmy takie miasteczko ruchu drogowego, przygotowujące małe dzieci do egzaminu na kartę rowerową, gdzie w przyszłym tygodniu WORD przeprowadzi taki egzamin dla wszystkich szkół powiatu legnickiego.
W 2015 roku w Polsce odnotowano blisko 33 tysiące wypadków drogowych, z czego ponad 850 spowodowali motocykliści. We wszystkich zdarzeniach zginęło prawie 3 tysiące osób. 180 straciło życie w województwie dolnośląskim. Najczęstszą przyczyną tragedii jest nadmierna prędkość. W świetle takich liczb podobne pikniki jak ten w sobotę w Legnicy są bardzo celowe.
Jubileuszowy koncert Gabriela Fleszara odbędzie się w sobotę 11 czerwca. Na dziedzińcu Akademii Rycerskiej Legniczanin podsumuje 20 lat swojej działalności na scenie.
Kroplą deszczu namaluję cię, a potem długo sam.
Sam w to nie uwierzę.
Utwory Fleszara w swoich aranżacjach wykonają legniccy artyści.
Zespoły, które wykonają te utwory, to legnickie formacje takie jak Anastazis, Y, Fotony, Deles, Nikola Warda oraz Miasto Gniewu. W kolejnej części pojawi się Gabryś Fleszar i tutaj na początku zostaną przypomniane formacje, z którymi kiedyś Gabryś Fleszar występował.
W drugiej części koncertu na scenie pojawią się kapele, w których Gabriel Fleszar gra dzisiaj.
Będę sumą wszystkich twoich spojrzeń. Choć zobacz, jak oddycham jeszcze raz.
Bilety są dostępne w cenie 5 zł w Galerii Satyrykon oraz zaprzyjaźnionych sklepach muzycznych.
To już wszystkie informacje na dziś. Ja dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na prognozę pogody. Do widzenia.